Już od Środy Popielcowej, od dwudziestego drugiego lutego od godziny dziewiętnastej będą Państwo mogli obejrzeć pierwszy odcinek serialu Kto zabił Jezusa, naszej dokumentalnej produkcji, w której wzięli udział ksiądz profesor Waldemar Chrostowski i redaktor Paweł Lisicki. Zdjęcia nagrywaliśmy w Ziemi Świętej. Są to fascynujące rozmowy o tym, kto zabił Jezusa, dlaczego musiał zginąć, jaka była rola narodu żydowskiego, jaka była rola przywódców żydowskich, jaka była rola Rzymian, Poncjusza Piłata i jaka jest rola każdego z nas w jego zbawiennej przecież śmierci. Szanowni Państwo, jeżeli ktoś chciałby obejrzeć wszystkie odcinki tego serialu naraz, a jest ich sześć, to może to zrobić, jeżeli tylko wpłaci darowiznę na portal p c h dwadzieścia cztery kropka p l, tak abyśmy mogli jak najszerzej docierać z tym filmem. Każdy odcinek serialu Kto zabił Jezusa będzie u nas emitowany w piątki Wielkiego Postu, oprócz pierwszego piątku, bo to już właśnie od Środy Popielcowej zaczynamy. Jeżeli Państwo nie chcą czekać, jako się rzekło, można to uczynić poprzez darowiznę i wtedy otrzymać sześć odcinków naraz. A teraz zapraszam Państwa na rozmowę z jednym z uczestników tego serialu właśnie, jednym z głównych aktorów, a przecież w jednej z głównych ról wystąpił Paweł Lisicki, człowiek, który już kilka lat temu zadał w swojej książce pytanie, kto zabił Jezusa i został za to pytanie ostro zaatakowany. Dlaczego? Zapraszam na rozmowę.
Ja wiem, których wybrałem, lecz potrzeba, aby się wypełniło pismo.
Żydzi mieli bardzo duże wpływy na wszystkich cesarskich dworach. Różni rzymscy władcy czy przedstawiciele skarżą się, że Żydzi są nielojalni, że Żydzi są przewrotni.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi.
Wśród tych dwunastu uczniów pojawił się jeden, który w tym momencie kluczowym, ostatecznym Jezusa faktycznie zdradził. Mówię o Judaszu. Był tym, który dzierżył, czy zajmował się, dzierżył skarbonę, czyli zajmował się finansami uczniów.
Judasz wrócił do arcykapłanów i wyznał: zgrzeszyłem, wydając krew sprawiedliwego.
Mhm.
trzydzieści srebrników to była, to była miesięczna pensja. Judasz rzuca te pieniądze, czyli nie wydał jeszcze ani jednego srebrnika, poszedł i powiesił się na polu Hakeldama.
Mhm. Mhm.
Piłat więc rzekł do nich: weźcie go wy i osądźcie według swojego prawa.
Odpowiedzieli mu Żydzi: nam nie wolno nikogo zabić.
Wszyscy krzyknęli, winien jest śmierci. Następną rzeczą było doprowadzenie Jezusa do Piłata i uzyskanie skazania politycznego.
Kto ze mną spożywa chleb, ten podniósł na mnie swoją piętę.
Piłat nie miał intencji od samego początku, żeby obejść się źle z Jezusem. Żona Piłata miała sen, nie czyń nic temu sprawiedliwemu.
Mhm. Mhm.
Piłat nie ma wyjścia.
Mhm.
Dlatego, że zostaje zaszantażowany.
Gdyby uwolnił Jezusa, to Żydzi, czy władze żydowskie, oczywiście nie wszyscy Żydzi, gotowi by byli powiedzieć, że nie jest przyjacielem cesarza.
Kiedy zobaczyli Jezusa, zaczęli krzyczeć: ukrzyżuj go, ukrzyżuj go.
Mhm.
Myślę, że dla Piłata znów to był kolejny szok.
Zawołali więc wszyscy razem: strać tego, a uwolnij nam Barabasza. Ukrzyżuj, ukrzyżuj go.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Naszym gościem jest dzisiaj redaktor naczelny tygodnika Do Rzeczy, Paweł Lisicki, który wystąpił w filmie Kto zabił Jezusa w naszym serialu dokumentalnym, gdzie prowadzi rozmowy z księdzem profesorem Waldemarem Chrostowskim. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie podziękować, bo pierwszy raz od kiedy ogłosiliśmy Urbi et Orbi, że ten serial powstaje, chciałem podziękować, mamy okazję rozmawiać, więc chciałem podziękować za wzięcie udziału w tym przedsięwzięciu. Ono wymagało trochę komplikacji w codziennym życiu, bo przecież na tydzień wyjechaliśmy do Jerozolimy. No, mimo tego znalazł pan czas na taką produkcję. Chciałem zapytać, dlaczego uznał pan, że warto wziąć udział w takim projekcie i po raz kolejny, bo przecież nie pierwszy raz, w pana wypadku była nawet książka pod tym samym tytułem, opowiedzieć szerokiej publiczności, kto zabił Jezusa.
No, pomijając kwestię oczywistą, że strona zapraszająca, że tak powiem, <laughs> była na tyle godna, że, że, że samo w sobie zaproszenie by sprawiło, żebym w takim projekcie wziął udział i ze strony państwa, i ze strony możliwości rozmowy dłuższej, długiej z księdzem profesorem Chrostowskim, który zresztą napisał wstęp do mojej książki Kto zabił Jezusa, tej, która wyszła w dwa tysiące trzynastym roku. Pomijając te aspekty, nazwijmy je kurtuazyjno-grzecznościowe, jest też ważny element, nazwijmy to merytoryczny w tym. To znaczy, myślę, że w Polsce ta świadomość, starałem się to właśnie opisać trochę w książce, później w drugim wydaniu jeszcze też napisałem wstęp, jeszcze raz to starałem się pokazać. Ta świadomość w Polsce jest stosunkowo niewielka. Świadomość tego, w jak wielkim stopniu zmienił, zmieniła się debata na temat pasji i męki Chrystusa w teologii światowej, jeśli tak można powiedzieć, albo w mediach światowych.
W Polsce istnieje takie przeświadczenie, że w zasadzie opisy ewangeliczne, czy to, co znajduje się w opisach ewangelicznych, jest powszechnie przyjmowane jako opis historyczny. Otóż od mniej więcej lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych dwudziestego wieku ta sytuacja zaczęła się drastycznie zmieniać. Szczególnie pod wpływem i teologów liberalnych z jednej strony, i z drugiej strony środowisk żydowskich, rosła presja na to, żeby te wcześniejsze opisy chrześcijańskie, te klasyczne opisy chrześcijańskie, jeśli tak można powiedzieć o Nowym Testamencie, odczytywać całkiem inaczej. To znaczy, żeby stwierdzić, że są to w dużym stopniu, no to już zależy od poszczególnego autora, ale w każdym razie, że one nie są historycznie prawdziwe, że one nie oddają prawdy, że, one, że tam mamy obraz wypaczony, który to wypaczony obraz przedstawiający śmierć Pana Jezusa jako przede wszystkim wynik presji władz i ludu żydowskiego. To jest bardzo wyraźnie widoczne w Ewangeliach synoptycznych, ale również jest obecne w Ewangelii Świętego Jana. Jest opisem późniejszym, nie bezpośrednim, że nie jest to reportaż, tylko to jest albo opis propagandowy, albo opis nierzetelny, albo opis właśnie jakiś tam teologiczny czy ideologiczny i że tak naprawdę nie jest to, to co zostało tam opisane, nie jest prawdziwe. To, co oczywiście prowadziłoby do bardzo poważnego naruszenia samej wiary chrześcijańskiej, wiarygodności Ewangelii i wiarygodności ewangelistów. I jak mówię, jeśli pod tym kątem na to patrzymy, no to ten film stanowi, czy jest próbą odpowiedzi na te zarzuty, prawda? Stara się pokazać, jak to naprawdę było. Ważne jest też miejsce, no czym innym jest pisanie książki, tak jak ja to zrobiłem trochę zza biurka, jeśli tak można powiedzieć, opierając się na różnych pismach, tekstach, książkach, a czym innym jest pojechanie do Ziemi Świętej i doświadczenie i tych miejsc, i tego wszystkiego, co tam się właśnie w konkretnym miejscu wydarzyło. Z tego punktu widzenia pewnie najbardziej, czy najważniejsza była obecność w kościele Grobu Pańskiego i możliwość, no, powiedzieć, fizycznego zetknięcia się z miejscem męki, śmierci, ale też oczywiście zmartwychwstania Chrystusa.
Chciałem zapytać jeszcze o drugiego aktora tego spektaklu, bo pan jest prowadzącym rozmowę z księdzem profesorem Waldemarem Chrostowskim. No właśnie, panowie myślą podobnie, o tym pewnie świadczy fakt, że ksiądz profesor napisał wstęp do książki pana redaktora pod tym samym tytułem, ale tam podczas tych rozmów od czasu do czasu mimo wszystko mieliście pan, panowie różne zdanie na pewne szczegóły dotyczące wizji męki Chrystusa, jego procesu i tego mordu sądowego. Pan redaktor doskonale zna życiorys oraz dokonania naukowe i publicystyczne księdza profesora Waldemara Chrostowskiego. Myślę, że jest to jeden z głównych takich mocnych punktów, to nazwisko, dla których można tę produkcję polecić, nieprawdaż?
Na pewno tak. No, trudno osobę bardziej, bardziej zorientowaną, bardziej znającą się na rzeczy niż ksiądz Chrostowski. No, już samo, sam ten fakt, że jest chyba będzie w ogóle pierwszym w historii Polakiem, tak sądzę, który ma szansę przetłumaczyć w całości Stary Testament z języka hebrajskiego. Nigdy wcześniej takiego przedsięwzięcia nie mieliśmy. Te, te dostępne nam przykłady albo są pracą zbiorową, albo też ten oryginał hebrajski występuje, albo inaczej, jest, korzysta się z późniejszych przykładów greckiego, czyli Septuaginty, albo z Wulgaty, czyli przykładu łacińskiego. Więc to, to, to już mówię, wspominam o tym, żeby pokazać, że mamy do czynienia z człowiekiem naprawdę znającym się na rzeczy. Ale również wśród ludzi znających się na rzeczy mogą występować pewne różnice poglądów i opinii co do szczegółów, co do kontekstu i do rzeczywistości. No myślę, że ta główna różnica polega pewnie na tym, że ja starałem się, czy staram się patrzeć na to, co wydarzyło się w roku trzydziestym bądź trzydziestym trzecim, w bardzo w dużym stopniu uwzględniając też ten aspekt, nazwijmy go, ideologiczno-polityczny tamtejszej sytuacji, a ksiądz Chrostowski kładzie przede wszystkim na, nacisk na ten motyw religijny, jeśli tak można, można powiedzieć. Zresztą to, co mnie skłoniło do napisania tej książki, Kto zabił Jezusa, i w pewnym sensie też oczywiście do udziału w filmie, to to, to, to o czym mówiłem przed chwilą, czyli ta zmieniający się kontekst kulturowy, tak można by było powiedzieć. Ten kontekst kulturowy jest dla chrześcijan wyjątkowo nieprzychylny, ponieważ niedługo okaże się, że ci, którzy uważają, że prawdziwość opisów ewangelicznych jest czymś nie do podważenia, zostaną wrzuceni do kategorii antysemitów. I okaże się, że nawet no, człowiek, kto po prostu bierze za dobrą monetę, co więcej, to jest rzecz oczywiście niesamowita, jeśli sięgniemy do tekstów Soboru Watykańskiego drugiego i do Konstytucji Dei Verbum, czyli do tej poświęconej właśnie znaczeniu Pisma Świętego, to dokładnie tam znajdziemy twierdzenie, że te opisy są wierne, historycznie prawdziwe, niepodważalne i krótko mówiąc, że zawierają prawdę. Oczywiście ten, nie chcę omawiać całego dokumentu, on ma swoje wady, ale akurat w tym aspekcie, w tym aspekcie jest całkowicie jednoznaczny. To znaczy mówi o prawdzie i autentyczności tych przekazów ewangelicznych. No i jak to jest w związku z tym możliwe, że tylu katolickich teologów dzisiaj powszechnie neguje tę prawdę i neguje tę autentyczność, twierdząc, tak jak już to powiedziałem w skrócie, że my mamy do czynienia z taką przeróbką ideologiczną na użytek tak naprawdę konfliktu czy polemiki między Kościołem wczesnych chrześcijan, czy wczesnochrześcijańskim, a późniejszą synagogą. Stąd teza wielu teologów katolickich, katolickich niestety, że są to opisy stosunkowo późne, mówię o opisach Męki Pańskiej, i, i w związku z tym pochodzą z okresu po zburzeniu Jerozolimy w roku siedemdziesiątym i że to ma ogromny wpływ na, na, na to, jak jak <clears throat> ten proces Pana Jezusa został przedstawiony. No dojdzie do tego, bo takich mamy też takie przykłady już, głosy różnych teologów, historyków, możemy powiedzieć, akurat protestanckich, ale również żydowskich, które uważają, że w ogóle istnieje junktim, związek między opisami ewangelicznymi, opisami męki Chrystusa, nawet najwcześniejszym opisem według nich zawartym w Ewangelii według świętego Marka, a Holokaustem. Takie książki są po prostu czymś na porządku dziennym. W Stanach Zjednoczonych mamy zatrzęsienie, prawda? Jest właśnie, są, są autorzy, którzy dowodzą, że gdyby nie to, że chrześcijanie wpoili chrześcijanom, że, że teologo, że pierwsi nauczyciele, autorzy, ewangeliści wpoili chrześcijanom przekonanie, że to lud żydowski domagał się śmierci i ukrzyżowania Chrystusa, to nie byłoby Holokaustu. No, to, to, to jest na porządku dziennym jest takie rozumowanie. Stąd niestety biorą się te wszystkie nieszczęsne pomysły przeprosin, stąd biorą się te pomysły, ten, ten cały meaculpizm, to bicie się w piersi, to wyrzekanie się, odrzekanie, to, to, to takie poczucie to nieczystego sumienia, poczucie winy związane z tym, że dzisiejsi chrześcijanie rzekomo właśnie są przesiąknięci tym, tą wrogością, niechęcią, a źródłem tego są opisy ewangeliczne. Więc odkłamanie tego, pokazanie tego, jak jest, jest, myślę, tą jedną z wielkich zalet obecnego filmu, gdzie właśnie dzięki tym trochę różnym spojrzeniom, ale odbiorca uzyskuje właśnie pewną, pewnego rodzaju podstawową prawdę, co się wydarzyło i być może dwie różne interpretacje, jak pewne, ale mieszczące się w obrębie tego, o czym mówię, w obrębie przekonania, że Ewangelie przekazały nam prawdę. O, to jest podstawa i to jest ten wspólny mianownik z pewnością łączący to, co mówi ksiądz profesor Chrostowski i to, co ja staram się powiedzieć.
O kwestii antysemityzmu też panowie przed naszą kamerą rozmawiali, tutaj na placu przed Bazyliką Grobu Pańskiego w Jerozolimie. Pamięta pan redaktor, mnóstwo ludzi, gorąco udało się nam to wszystko sfilmować. Tam o właśnie wątkach wysnuwania tezy o antysemityzmie chrześcijan od, od Ewangelii była mowa i w piątym odcinku, jeżeli się nie mylę, naszego sześciodcinkowego serialu jest ten wątek głęboko poruszony. Ten odcinek akurat nosi tytuł Krew Jego na nas i dzieci nasze, w związku z czym zachęcam szczególnie wszystkich naszych widzów do tego, aby właśnie tą sprawą się zainteresować. Jeżeli ktoś z Państwa nie chce czekać pięciu tygodni na piąty odcinek tego serialu, może wpłacając jakąkolwiek kwotę na wsparcie promocji tego serialu, otrzymać już teraz, już od Środy Popielcowej wszystkie sześć odcinków naraz. To bardzo ważna informacja dla naszych widzów.
Ale jeszcze o tym antysemityzmie, dosłownie e, ostatni wątek. Panie redaktorze, pan był teraz przez tydzień na wyjeździe, mógł pan nie obserwować polskiej opinii publicznej, internetowej i tego, co się wokół zapowiedzi naszego filmu, naszego serialu e, stało. Otóż nikt go jeszcze nie widział, widział zaledwie pierwsze dwie minuty, czyli fragment Pisma Świętego oraz panów przechadzających się w ogrodzie Getsemani pod drzewami oliwnymi e, oraz trailer z kilkoma frazami dwuminutowy. I już ten film na wielu, wielu forach internetowych pod wieloma komentarzami został okrzyknięty mianem, niespodzianka, właśnie antysemickiego. Zwracam się teraz do pana redaktora nie jako do pisarza, publicysty, który analizuje te procesy próby fałszowania Ewangelii, ale do człowieka mediów. Jak to jest możliwe, że wystarczy zadać pytanie w przestrzeni publicznej, kto zabił Jezusa, e, powiedzieć, że o tym będziemy rozmawiać przez sześć godzin i już wzbudzić tak powszechne zainteresowanie? Ja tylko dodam, że jestem autorem już kilku, sześciu bodajże, czy siedmiu filmów dokumentalnych, a przed żadnym filmem, który ogłaszaliśmy, nie miałem okazji udzielić tylu wywiadów, w ogóle żadnego wywiadu przed publikacją filmu, co teraz. Ja udzieliłem już sześciu wywiadów o filmie, którego nikt jeszcze nie widział i za każdym razem pytano mnie, czy nie boję się oskarżeń o antysemityzm. Co to się porobiło?
No, panie redaktorze, osiągnął pan sukces promocyjny. To się porobiło, <laughs> mogę powiedzieć. <laughs> Najkrócej, najkrócej mówiąc, więc mogę tylko pogratulować, cieszyć się, że w ten sposób ci wszyscy, którzy wyrażają te obawy, przyczyniają się na szczęście do rozpowszechnienia, mam nadzieję, tego filmu i tego, że ludzie, większa liczba osób będzie mogła ten film obejrzeć. A tak na poważnie odpowiadając na ten zarzut, no wiadomo, to działa po prostu tak. Antysemityzm czy stał się bardzo poręczną pałką w ręku lewicy i w ręku wszystkich przeciwników Kościoła i używa się jej, jak powiedziałem, na tyle skutecznie, że dlaczego ona jest taka skuteczna? Ponieważ ona uderza w samo, można powiedzieć, jądro przesłania ewangelicznego. Jeśli jądrem przesłania ewangelicznego jest słowa, mówi się o miłości, o miłosierdziu, no to jak można bardziej zaszachować i sparaliżować chrześcijan, mówiąc im, patrzcie, wy mówicie o miłości, a wy tak naprawdę jesteście pełni nienawiści, jadu, podłości, drzemie w was ta nienawiść, która zaraz wybuchnie, rozsadzi wszystko. Od dwóch tysięcy lat jądro nienawiści w was tkwi to ziarno, rozkwita i na końcu tego ziarna, patrzcie, co widzicie. I tu pojawia się, prawda, przekazany tam jakiś komin, krematorium. No, takie książki, jest taka na przykład Nie wiem, czy ja ją opisywałem, a to jedna z wielu książek pod tytułem chyba właśnie Od Golgoty do Auschwitz. <laughs> I tak to jest. Na jednym zdjęciu jest zdjęcie Golgoty, a na drugim zdjęciu są zdjęcia z Auschwitz. No to taką pałką można zakneblować tak skutecznie jak żadną inną, bo odbiera się chrześcijanom podstawową wiarygodność, bo pokazuje się, że mówiąc o miłości, oni są tak naprawdę pełni nienawiści. No taki jest świat, takie jest otoczenie wrogie chrześcijaństwu. Tak niestety Kościół doprowadził też do takiej sytuacji, sobie dał to narzucić, dał się sparaliżować wewnętrznie. W związku z tym ciągłe przepraszanie sprawia, że ludzie, że wszyscy przeciwnicy widzą, jak przepraszają, to jeszcze dalej dokręcamy śrubę. Idą, cofają się, a my jeszcze dalej. Im bardziej przepraszają, to my jeszcze dalej. I znaleźliśmy się w takiej sytuacji, że trzeba będzie za każdym razem tłumaczyć, że nie jest się wielbłądem. W związku z tym, odpowiadając krótko, te, teza mówiąca o tym, że władze żydowskie i lud żydowski doprowadziły do śmierci Pana Jezusa, nie jest antysemicką, jest tezą po prostu historyczną. No, można się <laughs> po prostu tak faktycznie było. Oczywiście sama egzekucja i sam wyrok ostateczny był wydany przez rzymskiego prefekta, czyli przez Poncjusza Piłata, ale Ewangelie zgadzają się z, w swoich opisach, w czterech niezależnych opisach, że siłą sprawczą i napędową było właśnie oskarżenie wniesione przeciwko Panu Jezusowi. Ba, co więcej, wniesione właśnie przez przedstawicieli władz żydowskich popartych przez lud. Ale co więcej, przecież dokładnie to samo przekazuje Józef Flawiusz, żydowski historyk w dawnych dziejach Izraela, kiedy właśnie mówi, że wskutek oskarżenia najprzedniejszych z nas postawiono go przed sądem Piłata. Więc tutaj jakby to nie jest teza antysemicka, to jest teza historyczna, ale to, że dzisiaj ona zaczyna funkcjonować jako teza antysemicka, jest dowodem niestety upadku i kryzysu Kościoła, który dał sobie, czy mentalnie dał sobie to narzucić. Trzeba się z tym zmierzyć, nie wolno temu ulegać, nie wolno się dać, nie wolno dać, nie wolno pozwolić doprowadzić do sytuacji, żeby to przeciwnicy Kościoła pisali mu historię i wyznaczali jego tożsamość, bo do tego to się sprowadza.
I właśnie po to, żeby nie doprowadzić do tego, aby przeciwnicy Kościoła pisali historię Kościoła i historię zbawienia, powstał serial Kto zabił Jezusa ze specjalnym udziałem Pawła Lisickiego i księdza profesora Waldemara Chrostowskiego. Panie redaktorze, dziękuję raz jeszcze za wzięcie udziału w tym niezwykłym projekcie i dzisiaj za tę krótką rozmowę. Jeżeli Państwa chociaż jeden fragment z tej rozmowy bardziej zainteresował, aby sprawdzić, jak było naprawdę i jak się dzisiaj próbuje fałszować historię Chrystusa, jego męki, jego procesu, zapraszam Państwa od Środy Popielcowej, dwudziestego drugiego lutego od godziny dziewiętnastej na portalu P C H dwadzieścia cztery kropka P L i na naszym kanale YouTube'owym Paweł Lisicki, ksiądz profesor Waldemar Chrostowski w ekskluzywnych rozmowach przeprowadzonych dla naszego portalu, przed naszymi kamerami, ale za to w Ziemi Świętej. Dziękuję, panie redaktorze.
Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże.